T V G dziewięć, T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Yy, witamy Mirka Sarneckiego. Yy, Mirku, po wyborach zaraz otrzymałeś yy, prezent mikołajkowy od, od starego, nowego prezydenta, tak? I od starego, nowego magistratu.
No tak, drodzy Państwo, jeszcze, jeszcze nie przebrzmiały echa wyborów, które były dwudziestego pierwszego listopada, gdzie zasiadałem też jako członek komisji. Nigdy bym nie przypuszczał, że trzy dni później, a popatrzmy tutaj dwudziesty czwarty, pokażmy to do kamery.
Mhm. A czyli zaraz po wyborach poczuli się pewnie już?
Jest for... zaraz po wybo- wyborach jest formułowane e, pismo informujące, że nastąpiła podwyżka e, w moim przypadku o około e, ponad pięćset procent, czyli po, po, ponad pięciokrotna.
Mhm. Mhm.
E, Jest to dla mnie szokujące, dlatego że zbliżają się święta. Może ja jeszcze jakoś to przetrzymam, ale co mogą powiedzieć ludzie, którzy może mają większy metraż, może są w innej sytuacji
No niektórzy tam każdą złotówkę liczą.
i znajdują się w sytuacji przed, przed świętami. Czy to o to chodziło w tych wyborach, żeby zaraz po nich,
No ja powiem ci tak, Mirku, może to jest bezczelne trochę, ale uważam, że ci, którzy wybrali yy, prezydenta Adamowicza i tą Radę Miasta, to zasługują na te podwyżki. No niestety ty też musisz cierpieć i inni, którzy nie głosowali, cierpią także.
czy w ten sposób łatają dziury w związku z tym, że budują, budują się hale takie czy inne, które nie, nie wiem, czy będą wykorzystane do końca, bo teraz uprawia się propagandę, Lady Gaga i tak dalej. Ale miasto musi żyć, jego mieszkańcy muszą z czegoś żyć. Ja nie tak dawno byłem w Akademii Medycznej yy, na stomatologii i spotkałem starszych ludzi, którzy strasznie narzekali, którzy mówią, my musimy, proszę pana, oddawać ostatnie pieniądze na nasze czynsze, a Adamowicz nam jeszcze po podwyższa.
No tak, ale niestety starsi ludzie też głosowali na, na Adamowicza, także
No nie, właśnie,
wielu osobom, można powiedzieć, sam tego chciałeś, Grzegorzu, dyndało.
właśnie, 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 właśnie ta pani, nie, nie, bardzo przepraszam, ta pani, która ze mną rozmawiała, wręcz przeciwnie, ona nie głosowała, natomiast nie mogła, nie mogła zrozumieć, dlaczego tylu młodych ludzi jest zaślepionych tą propagandą sukcesu, w cudzysłowie.
Nie właśnie stare dziady głosowały na... Przepraszam, że... No. No może tak, ale niestety.
Jak pamiętam,
No, młodzi ludzie nie, nie poszli na wybory.
jak pamiętam, ta propaganda jest w tej chwili, w obecnym czasie,
Mir- Mirku, taka jest prawda, no. Mhm.
bardziej nasilająca się, bardziej ok- okłamująca społeczeństwo, jak było prawdopodobnie za, za Gierka.
A, to się... No, teraz bardziej sprytna jest, no.
Może tak.
Tak.
Ludzie kochani, obudźcie się, jeszcze mamy wybory parlamentarne. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy, y, dzisiaj mamy śnieg.
Dobra. Pewnie się nie obudzą, no ale damy to T V G dziewięć.
Żeby nie było, kochani, tak, że klęska żywiołowa, nie daj Boże, nie życzę tego nikomu, dopiero y, przyczyni się do tego, że społeczeństwo się obudzi, bo znowu okaże się, że gdzieś czegoś nie zrobiono i krew nas zalała razem z powodzią, czy nie daj Boże czymś y, podobnym stylu.
No. Dobra, Mirku, już się nie denerwuj, bo cię, ciebie krew zaleje przed czasem. Bardzo dziękuję za wypowiedź.
Ja już jestem po jednym zawale, także ja mam dystans do życia, ale żal mi tych wszystkich ludzi, których to dotyka.
No to uważaj na, na siebie. Dobra, dzięki.